Tomasz, pierwszy mecz niestety przegrywamy 4-2, ale mimo wszystko, mimo tej porażki myślę, że zaprezentowaliście się z naprawdę dobrej strony.
Możliwe, że tak. Walczyliśmy do samego końca, troszkę przespaliśmy tą pierwszą tercję, choć wydaje mi się, że 10 minut pierwszej tercji zagraliśmy niezły hokej, mieliśmy parę sytuacji do strzelenia gola, niestety się nie udało. Później osłabienia 3-0. No ciężko dogonić taki wynik, ale robiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Nie mieliśmy szczęścia w tym meczu na pewno. No tak to wyszło, no 4-2. Jest to na pewno dobra nauka dla nas.
Powiedz mi, jak wy zareagujecie po tym meczu, bo przed wami jeszcze dwa niezwykle ważne spotkania. No i tak naprawdę jeszcze wszystko jest otwarte.
No tak jak mówisz, po jednej porażce świat się nie kończy, jeszcze ten turniej można wygrać. Także my będziemy walczyć o zwycięstwo z każdą drużyną w każdym dniu tego turnieju. No na pewno musimy wyeliminować błędy, które dzisiaj były. Troszkę lepiej zagrać. Wiemy na pewno, że jutro ten przeciwnik będzie jeszcze lepszy. Grają u siebie, wsparci swoją publicznością. Będziemy walczyć o wygranie tego meczu.
Powiedz mi, bo przed wami mecz z Belfast Giants, gospodarzami tego turnieju, już raz ich pokonaliście, bo w półfinałach Pucharu Kontynentalnego odprawiliście ich i dzięki temu zwycięstwu zakwalifikowaliśmy się do tych finałów. Myślisz, że ten mecz będzie podobny? Myślisz, że wy macie już jakiś przepis na sukces i na zwycięstwo w tym spotkaniu?
Przede wszystkim musimy zagrać swój hokej, który graliśmy tutaj w listopadowym turnieju. Liczymy na wsparcie Kevina, liczymy też na duże szczęście, że te strzały zakończą się w bramce przeciwnika, także na pewno jutro jest nowy dzień, nowe rozdanie. Zrobimy wszystko, żeby, tak jak mówię, wygrywać, grać lepiej i wysłuchać Mazurka Dąbrowskiego.
Dziękuję.
Dziękuję.